Cześć, witajcie w 2K20. W końcu mamy pełną wersję od 6 września. Gra pokazała się w trzech edycjach: Deluxe, standardowa i legendarna z Dwyane'em Wade'em na okładce. I ja tak naprawdę polecałem tą grę w wersji Deluxe, ale to do tego przejdziemy. Teraz coś dla nowych graczy. Pojawia Wam się ekran startowy i proponuję zacząć od 2KU, gdzie nauczycie się tak naprawdę podstaw gry w 2K, w koszykówkę. Jeżeli w ogóle nie wiecie też, no, jak się gra, o co chodzi, jak to po prostu wygląda, no, proponuję Wam też obejrzeć sobie jakieś mecze na YouTubie chociażby z przeszłości, czy nawet tej niedalekiej przeszłości. To z czasem załapiecie, o co tutaj chodzi. No i pojawia Wam się trening. Tutaj widzicie po lewej stronie okienko jest pokazane, jak się to wszystko wykonuje. To akurat jest nauka strzelania. I w demie było to w ten sposób znerwione, że jeżeli gra w demie był Klay Thompson, może zobaczę shooting, nie, jest Durant, bo w demie był Klay i on nie miał swoich umiejętności. Dopiero trzeba było to zamknąć, wejść w menu tutoriala i dopiero wtedy on odzyskiwał swoje moce, że tak powiem. No ale okej, to tutaj wszystkiego nauczycie się. Proponuję Wam w takiej kolejności to zacząć. Po prostu strzelanie, dribbling, obrona. Bardzo też polecam zająć się playing in the post, czyli gra pod koszem. To proponuję Wam na to zwrócić uwagę. Ok, wychodzimy sobie stąd i tak naprawdę teraz chcę omówić pozostałe zakładki. Może ci, co już grali wcześniej, dla nich to jest nudne, ale uwierzcie mi, że parę minut poświęcimy dla nowych graczy. No tutaj macie po prostu, wchodźcie sobie w te opcje. Możecie zagrać z przyjaciółmi online, możecie zagrać nawet w kobiecą koszykówkę, piłkę koszykową, tak, jak to mówi się o kobiecej koszykówce, ale nie umniejszając. Przechodzimy, tutaj jest dalej My Team, czyli to jest taki odpowiednik Ultimate Team dla graczy FIFA. My Career to jest taki właśnie The Journey, jak to było w FIFA też. Budujemy swojego bohatera, tylko że tutaj to jest bardzo, bardzo rozbudowane, bo Występują też cutscenki z aktualnymi zawodnikami NBA. Ja widziałem, że właśnie pojawia się Anthony Davis jako jeden z naszych kolegów też, czy Kemba Walker. No bardzo fajnie to jest zrobione, to proponuję też w ogóle od tego zacząć grę. My League to jest po prostu liga, sobie gracie, wybieracie drużynę i gracie po prostu w sezon. Tutaj też możecie sobie od razu wejść do playoffów. Możecie też zacząć grę od aktualnego miejsca w tabeli waszej drużyny, ale to dopiero widzicie, sezon rusza 22 października. Wiem, że pierwszy mecz to jest właśnie Lakersi grają z Clippersami. Będzie to pojedynek naprawdę dwóch najbardziej wyczekiwanych drużyn, zwłaszcza po tych transferach, gdzie Kawhi zagrał wszystkim na nosie i przeszedł do Clippersów, do swojego Los Angeles, gdzie chciał od zawsze grać, tylko że ta droga była poprzez San Antonio, a potem przez Toronto. I tak naprawdę ściągnęli jeszcze Paula George'a z Thundersów i to będzie ciekawa, ciekawa kapela w tym sezonie. A wiadomo, Lakersi, jak to Lakersi, zawsze oczekiwania są na najwyższym poziomie. Czy LeBron James z Antonym Davisem i ściągniętym strasznym Cousinsem dadzą radę? Chociaż tak się zastanawiam, oczywiście Cousins będzie grał na tym centrze głównie, a Anthony Davis będzie takim power forward, jak się taką pozycję to nazywa, po prostu mocny napastnik wysoki. Ok. 2K TV, to Wam polecam sobie w to wejść. Nie będziemy teraz tego odpalać, ale jeżeli włączycie sobie, to jest taka telewizja wewnątrz gry i tam zwróćcie uwagę, tam opowiadają ci prowadzący o różnych nowościach w grze, tu pojawiają się też deweloperzy, którzy opowiadają o trikach i tak dalej, i tak dalej. Zwróćcie uwagę na pytania, które pojawiają się na dole na pasku. Musicie na nie odpowiadać, jak chcecie oczywiście. Za każdą dobrą odpowiedź macie VC Coinsy albo MT Coinsy. Zależy, ile po prostu tych pytań uzyskacie dobrych. Czasami po prostu trzeba tylko kliknąć, żeby to się tam nabiło, te 50 czy 100. To Wam polecam robić. I tak naprawdę ten odcinek jeszcze może powiemy coś o opcjach tutaj. Można sobie wybierać swoje ulubione piosenki. Można je po prostu, te, których nie lubimy, czy po prostu nie chcemy słuchać, wyłączać je i zostawiać tylko, bo one po prostu, ta muzyka pojawia się podczas gry i ja czasami jej słucham, ale czasami po prostu słucham sobie czegoś swojego. Chociaż soundtrack, powiem wam szczerze, jest kilka piosenek fajnych. Jest jedna która mi się chyba szczególnie podoba z tego, to jest Hear Me Calling. Nie pamiętam, kto to wykonuje, staram się to znaleźć. No nieważne, w każdym razie w 19 była bardzo, bardzo, ten soundtrack był fajny i proponuję wam nawet sobie go odsłuchać na YouTubie gdzieś, to zobaczycie, że naprawdę pod tym kątem było to coś fajnego. Ja w dalszym ciągu nie mogę tego znaleźć. Na pewno mi się nic nie pomyliło, ta piosenka w grze jest. Więc to sobie po prostu piszcie w ogóle w komentarzu, jeżeli wam się podobają jakieś kawałki z 2K. Jestem ciekawy. Okej, no to tutaj pierwszy odcinek jakby omówienie gry zakończymy. Następnym zajmiemy się My Teamem. Opowiemy sobie, co to jest, co tak naprawdę tam się dzieje i dla nowych graczy właśnie to jest szczególnie kierowane, więc dzięki za oglądanie. Hej, trzymajcie się, hej.